Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie pół miliona monet, dziesięć potek many, dziesięć potek życia, trzysta diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Kolejny dzień, kolejna próba, kolejne nadzieje. Czy te nadzieje będą płonne, czy też tym razem nie? Sądząc po Vladzie, może być różnie. Raz poprzecznie, raz podłużnie. Boril. Marzenie ściętej głowy. Co tam jeszcze nam ciekawego wpadnie? Coś nowego? Szarogrzywiec, który wleciał. Berden. No, śmiech przez łzy po raz kolejny. Kailani. Już przyspieszam, bo już nie mam cierpliwości do tego, żeby tę ścierwę oglądać. A ścierwa jakich mało. Same trójki, nic tu się nie dzieje kompletnie. Ponoć tylko chujki losują same trójki, więc... Mm, no właśnie. <laughs> Brian. Dajcie mi tego czerwonego, co tam się wyświetla może. Akurat. Annabelle. Świetna, rewelacyjna, bardzo dobra postać. Będzie dla mnie na wojna, na wojny super, bo to jest taki Rigard i Sabina w jednym. Oczyszcza siebie, a czy swoich, oczyszcza przeciwników. Ja myślę, że będzie jedną z lepszych postaci u mnie. I jakbym wylosował trzy, to pewnie trzy bym zrobił. Ja mam samych lekarzy pięciogwiazdkowych z wolną maną, więc jednak ci lekarze, nawet jak są średni po przełamaniu, oni są całkiem dobrzy, ale manę mają średnią, w sensie jak są czterogwiazdkowi, nie średni. Więc Annabelle jest mega postacią i z niej się bardzo cieszę. Nowa postać de facto. Ale wolałbym jakąś nową piątkę. Tiburtus. No, złotych tokenów było naście i naście ścierw wylosowaliśmy myśmy. Przyspieszamy. Nie ma co czekać. Nic nowego tu się nie wydarzowywuje. Słowotwok. Słowo, <laughs> słowotwok. Słowotwok, no. Wyzwanie wydmy. Tu jest bardzo dużo bardzo dobrych postaci. Jedne z lepszych postaci są w tym wydarzeniu. No wiadomo, wejdzie kolejne wydarzenie po wydmach, to będą jeszcze mocniejsze postacie. Tak ta gra próbuje z nami robić. A do pierwszej serii już dodają kostiumy do kostiumów, co jest w ogóle śmiechem. Sabina. Nie moja wina, że trafiła mi się Sabina. Tutaj niezła faza. Jarif.
Po prostu czuję się jak ten chomik, co w klatce biega i nóżkami przewraca. Masakra. Znowuż same trójeczko, czwóreczki. A piąteczek jak nie było, tak nie ma. Nie ma i nie będzie. Ma, no, mówisz i masz piąteczkę. Szkoda tylko, że Magni ścierwowaty po prostu jak ostatni wleciał. No dramat. Jak już wpadają, to piątki, ale powtarzam, będzie na wymianę dusz. I tylko z tego należy się cieszyć.
O panie! Chyba się zablokowało tutaj coś. Ewidentnie. <laughs> Kurde. What the fuck? I tak będziemy czekać na każde losowanie teraz? Aż coś z niego wyjdzie. To słuchajcie, jak tu się jakaś siedmiogwiazdkowa postać nie urodzi. A, wszystko jasne, ale internet jest. To co on mi tutaj modzi mi tu? No bez jaj. <laughs> Ja myślę, że tu wyjdzie dwunastogwiazdkowy Chuck Norris. Człowieku wychodzi z, z piekielnej bramy. No nie mogę. <laughs> What the... Ej, no ale przecież jest internet. O, Tiburtus. Biedny chłopak. Chryste, ja widzę, że tu dzisiaj wszystko tak trwa. I trwa, i trwa. To będzie najdłuższe losowanie ever. No, pięćdziesiąt monet wydm. No, widzę, że fioletowy rządzi, to może dostaniemy albo kotka, albo tego drugiego fioleta. Jak tak mi tu fioletami dziś sypie. Niech to dunder. Co to w ogóle się wyrabia? Taka nowa promocja. Teraz za wydane monety możesz losować trzy razy dłużej. Nie mylić z trzy razy więcej. I znowu dziaderstwo. Ale my nie zniechęcamy się. My losujemy, bo jesteśmy nałogowcami. Dylu, dylu na badylu. Nic nie wylosujesz sopku krokodylu. Ty no normalnie szlak mnie trafia. Pół dnia zmarnowanego zaraz będzie na, na losowania. A co ja bym mógł zrobić w tym czasie, gdybym nie losował? I znowu Aquela. Ile? No to chociaż dajcie nowego Hotma z tej piramidzkiej, egipskiej bramy pięknej. Też żółty, tak jak Hotm, ale zdecydowanie nie jest to Hotm.
No i jak zwykle do sezonu piątego szczęścia nie mamy. Achotep. Czy ja mam tego typa? Chyba mam, bo to już chyba wszystkie mam z tych trójek i czwórek. Plus sześć, eee, jakieś szału nie ma, jeszcze średnio. No dobra, słuchajcie, rzutem na taśmę losujemy kolejne, kolejnych pięciu gamoni, tak bym to nazwał. Bo jak zwykle wiary we mnie nie ma, że tu coś wpadnie. Znacie moje losowania i wiecie, że ja tu po prostu kompletnie nic nie mam szczęścia wylosować. No, kolejny Ptolemeusz, ale przynajmniej teraz jakoś szybciej idzie. Nie przeciąga tego. Kolejna Aquela, kolejny Tyrum i kolejne wielkie nic. No i dziękujemy, dobranoc. Aż Robert Piekarski tu się pojawił. Jeszcze jeden Achotep. No i tyle. <laughs> On się nie powinien nazywać Fas, on się powinien nazywać Fałsz. Tyle mam w tym temacie do dodania.